Jesteś gotowy? My jesteśmy gotowi. Słuchajcie, czeska zbrojowka, czyli nic innego jak naszego sąsiada południowego. No broń, generalnie bardzo przyjemna. Każdy słyszał o czeskiej zbrojowce, ale przede wszystkim skupimy się dzisiaj na Evo, na FC, naszej PCC, czyli karabinkach 9 mm. Słuchajcie, rozpiętość jest tutaj bardzo, bardzo szeroka, bardzo dużo tego jest. Poprzez klasyki tutaj mamy zwykłe Evo 1 w blacku, albo w Sniper Greyu, albo występują też nie w brązie, tylko w FDE oraz w zielone. Ciężko dostępne, ale no mówię, najbardziej popularne, oczywiście czarna jak najbardziej jest. V Suspensor, czyli imitacja tłumika. Co prawda nie jest to tłumik, ale ładnie wygląda, 16 cali lufa. Carbine, czyli na długiej lufie, dziewiątka, typowo, tak jak powiem, na troszeczkę dalsze dystanse strzelanie, bo lufa na to pozwala. I co? Tak naprawdę nowość, mikro, czyli skrócona lufa do 5,5 cali. Generalnie wszystko jest takie samo, tylko że ta lufa jest troszeczkę krótsza. I oprócz tego, że mają dziewiątkę, oczywiście mają też 22, czyli w dwóch modelach, w model klasyczny na normalnej lufie oraz carbine, czyli na tej lufie wydłużonej. Słuchajcie, one się tak naprawdę nie różnią niczym, tylko kalibrem. Weźmiemy jeden, weźmiemy drugi, praktycznie te same karabiny. Kupując karabin, tą Evo, należy pomyśleć też o troszeczkę rozbudowaniu go i przede wszystkim trzeba pasowałoby zmienić tutaj sprężyny, żeby ten spust był bardziej delikatny. Oczywiście akcesoriów dodatkowych, chwyty, niechwyty, lejki i inne rzeczy jest tego mnóstwo, także każdy będzie mógł sobie tutaj go zrobić, że tak powiem, pod siebie. Także gama tutaj bardzo duża, zapraszamy, przyjeżdżajcie, oglądajcie.